Hejka wszystkim!
Hejowka wam wszystkim!
Ogólnie ja mam na imię Milena.
Ja Lena,
Do mnie mówią Milkacz.
a do mnie Lękacz. Może czasami.
No. Dobra, więc dzisiaj
Będziemy nagrywać naszego długopisika.
Apple Pencil.
Tak.
Oczywiście nie ten z Apple'a, tylko z Actiona, ale on też jest super. Ja mam iPada, ale ten rysik działa też na telefony, ale ma telefon.
Tak. On działa na wszystko. On nawet działa na mój.
No, na Leny telefon.
Więc dzisiaj będziemy go odpakowywać. Jest mega ładny. Był jeszcze czarny i szary.
Ogólnie czarny i szary, chciałam to powiedzieć właśnie.
No ale białe było chyba najładniejsze.
No, białe są najładniejsze, też mam.
Miałam wziąć szary, bo bardziej by pasowało, ale mi się nie podobało szare.
Czarny miałaś.
No, czarny.
Tak czy siak działa był, ale Lena ma czarny telefon, nie biały, nie ma białego tyłu. Ona ma bardziej taki czarny.
A Milena, ty też nie masz.
Ja mam niebieskie etui.
No.
I biały pasuje.
No może tak powiedzieć. No, więc tak, rozpakowujmy. Milena, możesz ty zacząć.
Dobra.
Bo ty zawsze jesteś taka, że ty bardzo chcesz, bardzo, bardzo.
I kocham otwierać rzeczy. Czyli pudełko niepotrzebne. Dobra, i ja będę brała ten długopisik.
Daj może. Ja lepiej spróbuję. Ziu. Ja teraz!
Otwarte.
Ja teraz.
<laughs> Otwarte.
I teraz najlepsze.
Otwieramy Apple Pencil. Pen.
Długopisik.
Ładowarka. Pokaż.
Długopisik. Ładowarka.
Czekaj, chcę zobaczyć, czy jest naładowany.
Co ty tam wyrywasz?
Jest naładowany! Mój był rozładowany.
Chyba działa.
Raczej działa.
No działa, ale nie będę teraz wyłączać. Ale poczekajcie.
Dobra, nie działa.
Poczekaj.
Czemu nie działa? A czy działa?
Działa.
Pokaż. Czemu to nie działa? Ej, oskamowali ją chyba.
Co?
Ej, oskamowali cię. Ej, czemu to nie działa?
A może to nie jest naładowane? Tylko po prostu się tak pokazuje.
Nie działa!
Pokaż. Ja nie wierzę w to. Jak to nie działa? To nie jest możliwe. Ty wziąłeś swój telefon? Daj swój telefon.
Pokaż. Nie wziąłem telefonu. A wziąłem.
Nie wziąłem telefonu. Wziąłem.
Masz. Ej, słuchajcie, bo to chyba nie działa. Działa! To na twoim nie działa!
Spanowali.
A mi działa? Poczekaj, a poczekajcie, weźmiemy do łapy.
Ja nie wierzę.
No. Działa, dobra.
Działa, tylko po prostu kiedy jest tak, co nie na tym, to nie działa nagle, nie wiem jakim cudem, ale już myślałam, że już mnie spanowali, po prostu, Jezu.
Ja też. Ja też.
Dobra, wyłączyłam mój długopisik i mam nadzieję, że wam się podobało. Będziemy nagrywać filmy na komputerze.
Tak.
Mamy włączone, ale musimy jeszcze się zalogować na YouTube'a, musimy jeszcze w ogóle wszystko zrobić, aplikację zainstalować, na przykład takie jak Roblox, Minecraft, Toca Boca, na pewno będę nagrywać Toca Boca często bardzo.
Na komputerze nie ma Toca Boca.
Tak. Ale na telefonie jest. Ktoś powiedział, że nie mogę na telefonie. I będę nagrywać. Zgadnijcie co. Co to się nazywa?
Pazu.
<laughs> Nie, nie Pazu.
Pazu chyba.
To, gdzie ma się tą rodzinkę. Jezu. Zapomniałam.
Co chodzi?
To jest te, gdzie ma się tutaj takie coś zielone nad głową.
Sims.
Simsy, tak, Simsy. Będę nagrywać Simsy, moja mama kocha Simsy, więc ja też. Ja zawsze miałam taką fajną rodzinę w Simsach.
<laughs> Masz kółeczko. Już nie masz.
<laughs> No, więc mam nadzieję, że będzie wam się podobać. No i do widzenia.